Jak smakuje Midnight Stinger? Fernet naprawdę dominuje. Pierwsze nuty, które wyczujesz, to gorzka, ziołowa warstwa ferneta. Mocno mentolowa, korzenna, lekko balsamiczna, z ziołowym charakterem. Bourbon użyłem Jim Beam Black, bo ma 43% alkoholu i wyraźniejszy profil niż podstawowy bourbon. Delikatnie wnika w tło, wzbogaca koktajl o nuty wanilii i dębu, ale nie próbuje konkurować z fernetem. Raczej wspiera jego profil smakowy, niż go dominuje. Cytryna wprowadza równowagę, kwasowość staje w kontrze z goryczką ferneta i dodaje świeżości. Syrop cukrowy łagodzi całość, sprawiając, że koktajl nie jest jedynie cierpki, ale dobrze zbalansowany. Fakt, że koktajl jest serwowany na kruszonym lodzie, sprawia, że gorycz staje się bardziej elegancka, mniej agresywna. To koktajl dla tych, którzy lubią gorycz i ziołową złożoność, ale też docenią ciepło i strukturalność whisky. Jeśli nie próbowałeś i nie lubisz Fernet, koktajl może początkowo cię odrzucić, ale jeśli jesteś fanem gorzkich likierów, to na pewno koktajl ci zasmakuje.